Nigdy nie pozwól, by strach wykluczył cię z gry. Kiedy byłem nastolatkiem, często towarzyszył mi strach przed niepowodzeniami, chorobami i śmiercią. Później, kiedy dorosłem, zrozumiałem, że nie jestem sam w przeżywaniu lęków i obaw. Zorientowałem się, że obok mnie są ludzie, którzy również, jak ja, boją się swojej przyszłości, a więc starości i śmierci. Kiedy poznałem Chrystusa, doświadczyłem Jego uwalniającej mocy i zrozumiałem, że strach jest tylko treścią i skutkiem moich myśli. W istocie rzeczy bałem się tego, o czym myślałem, przenosząc to na życie każdej innej jednostki. Większość ludzkich lęków to po prostu cienie rzucane przez umysł. Lęk jest towarzyszącym każdemu człowiekowi szczególnym rodzajem strachu, który nie ma uzasadnienia w zewnętrznych zagrożeniach. Pamiętaj o tym, że strach powstrzymuje cię w podejmowaniu ważnych decyzji. Pewien przedsiębiorca i właściciel drużyny NFL, Victor Klam, stwierdził, że zwlekanie jest naturalnym zabójcą okazji i możliwości. Powstrzymywanie się przed decyzją jest bardzo często okazywaniem lęku przed jej skutkami. Tymczasem nie zdajemy sobie sprawy z tego, że każdy człowiek ma swój wielki, osobisty potencjał. Są wśród nas ludzie, którym Bóg dał szansę osiągnąć wielkie rzeczy i wywrzeć wpływ na innych. Są też i ludzie, którzy niestety zadowalają się przeciętnością i miernotą. Pytanie nasuwa się samo. Dlaczego? Odpowiedź wydaje się wręcz banalna. Związani są lękiem przed niepowodzeniem, czyli strachem przed brakiem, poczuciem komfortu, że kiedy coś zrobią, nie będzie to akceptowane przez innych, a wręcz zostaną skrytykowani i, można powiedzieć w cudzysłowie, sponiewierani. Ten lęk ma też swoje implikacje w ich postawie, a mianowicie nie są gotowi lub powiedziałbym dosadniej, nie są w stanie i nie chcą zapłacić ceny swoich decyzji.
Bardzo ciekawym przykładem jest król Saul. Czytamy w pierwszej księdze Samuela w 13 rozdziale od 6 do 8 wersetu następujące słowa. A gdy mężowie izraelscy widzieli, że znaleźli się w niebezpieczeństwie, bo na lud napierano, poukrywali się w jaskiniach i w norach, i w rozpadlinach skalnych, w pieczarach i w jamach, a znaczna część przeprawiła się przez Jordan do ziemi Gad i Gilead. Saul pozostał jeszcze w Gilgal, a wszyscy wojownicy, którzy szli za nim, byli przerażeni. I czekał 7 dni do czasu oznaczonego przez Samuela, lecz Samuel nie nadszedł do Gilgal. Wtedy lud opuścił go i rozproszył się. Przyjrzyjmy się temu, co się wydarzyło w tym miejscu. Po pierwsze, żołnierze ze strachu przed niebezpieczeństwem poukrywali się. Po drugie, wszyscy oni byli przerażeni. Po trzecie, Saul został sam, opuszczony przez wszystkich, a lud rozproszył się w różne strony. W wersecie 9 tego rozdziału król Saul próbuje ratować sytuację, mimo tego, że jest świadom, iż czyni coś, co jest dla niego zabronione. Co jest tym czynem zabronionym? Składa ofiarę, wchodząc w kompetencje kapłana. To był czyn zabroniony dla króla. Dlaczego tak postąpił? Czy było to wynikiem tylko jego gorliwości? A czy może było to wynikiem jego lęku, który zadecydował o jego postawie? Myślę, że strach, któremu uległ Saul, opuszczony przez swoich żołnierzy, będący w niebezpieczeństwie, pozbawiony obecności Samuela, kapłana, proroka, spowodował, że stracił on cel sprzed oczu. Zaczął błąkać się i miotać, przyjmując postawę obronną. W tym wypadku przyjmując postawę kapłana, czyli wstawiennika, do której nie był upoważniony. Nie chciał stracić tego, co miał, więc chował się w innej roli. Jestem przekonany, że również i każdy z nas kiedyś znalazł się w miejscu lęku i obaw, w którym strach przed utratą życia spowodował, że wchodziliśmy w jakieś inne role.
Jeśli komuś kiedykolwiek śmierć zajrzała w oczy, dla przykładu, to wie, o czym piszę. Bo strach przed utratą życia jest największym lękiem. Kiedy doświadczamy porażki i jest to początkiem życia w lęku, wpadamy niechybnie w bezczynność, ponieważ nie chcemy już w tym stanie działać i próbować nowych rzeczy. Nie mamy na to siły. I tutaj jakby zamyka się przysłowiowe koło. Będąc bezczynnymi, nie zdobywamy ani umiejętności, ani wiedzy, które możemy osiągnąć tylko dzięki doświadczeniu i które prowadzą nas do wzrostu i sukcesu. Zaś brak doświadczenia powoduje, że nie radzimy sobie z podobnymi lub nowymi sytuacjami, które przydarzają się w życiu. To znowu prowadzi nas do zamkniętego kręgu lęku, z którego coraz trudniej jest nam się uwolnić. Tak więc, jeśli boisz się choroby, braku finansów, odrzucenia, porażki lub utraty sensu życia, lub nie potrafisz podjąć decyzji, bo boisz się jej skutków, a co najgorsze, nie widzisz swojej przyszłości w pozytywnych barwach, to jest jedna alternatywa, tylko jedna. Zrób to, co zrobił król Dawid. Wołałem do Pana, a Pan wybawił mnie od wszelkiego strachu. Mówiąc słowami Ewangelii, jeśli Syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. Chrystus objawił się, aby zniweczyć wszelkie dzieła diabelskie, a jednym z nich jest strach. Oddaj Mu swoje życie i powierz wszystkie lęki, a prawdziwie doświadczysz Jego uwolnienia.